Siema internety.
Siemano.
Zostaw już ten samochód, no,
Się na jojcu jak świnia, kurde, w kiblu.
Ale kurde, no zróbmy coś pożytecznego w tej gospodarce, a nie odpalaj Makitę.
Czyli nic jak zwykle. Ja bym to jeszcze wiedział jak.
A no właśnie. I buch. O, o, o. Zalał maszynę. Nie zalewaj maszyny.
Ja to wiem, jak się to odpolą.
No tak teraz. Gazu. Dobra, pójdź. Zalałeś ją.
No i dobrze.
Niech trochę pochodzi.
Każdą babę trzeba zalać. No.
Nie będę tego komentował. No, jak widzicie widzowie, w dzisiejszym vlogu utniemy trochę drzewa do pieca, bo jest co jest, Grzesiu, co jest?
Zima.
Jest zimno w nocy. Pies by się urwał.
Dupa ci się zaraz urwie i do źle będziesz pewnie.
Jest zimno w nocy i trzeba do pieca dołożyć. Oczywiście każdy dokłada na swój sposób.
Czyli?
Czyli się domyśl. Nie chciałbyś, żebym ci dołożył do pieca.
Jak zaraz to ci dołożę do drzewa, to zobaczysz.
No co, nie chce się robić, to mi się już nic nie chce.
Nic mi się nie chce.
No.
No.
Dobra, no tak, świeci się ładnie, no. No ale to nie o to chodzi. Maszyna kopci, ma dużo oleju w benzynce. No i dobra. Ja żnę, ty odrzucasz. Żnę, tnę! No nie wiem co robię. Zobaczymy jak...
Które?
A weź tego małego na razie jeszcze potniemy, bo taki biedak sobie czeka. Nie tak. Tu, połóż mi przesnę. Będzie odskakiwało.
No bo tu, no.
Dobra. O dobra, nie ruszaj nic, bo ty... To tylko było, żeby usunąć tego małego.
Przesuń go. Obróć. Nie trafiłem.
Żebyś się oszczędności
Zbieraj. Na bok. Następne, na bok.
Cięcie. No.
Idzie robota jak po maśle. Pokazaliśmy wam co trzy sposoby cięcia. Jeden to jest brat trzyma, a drugi to cięcie na raty, a trzeci, tak jest, a trzecie cięcie jest takie, które powinno być stosowane przez wszystkich.
Tak, czyli jak się nie powinno ciąć i lepiej, żeby nikt się nie uczył.
Ej! Zaraz pieprznie w samochód.
No kurde.
Miałeś rzucić tutaj, no to, a zresztą.
To i tak pod dom idzie.
No pod dom, do piwnicy, no.
No.
No ale tak rozpieprzyć po całym podwórku, ty się nie wstydzisz.
A co mnie to obchodzi? Nie ma podwórka.
A no fakt faktem. No podwórko jest moje.
No właśnie.
O, o. Nawet ci się kurde nie chce normalnie tego ułożyć.
A będę układał jak nas będę to do piwnicy.
Tak, ty już czujesz świąteczny czas i klimat chyba.
Tak.
Nic się nie chce, leżakowanie, leżing, plażing i dupę smażing, kurde.
Znaczy jak jest lato. No powiedzmy.
No to jest 20 na plusie w dzień, a w nocy 0, no nie?
20 stopni to już prawie lato. Zwłaszcza jak brata jeszcze baba nie grzeje, to jest ciężko.
I tak jest.
Czemu ona się tak poli?
Pali, bo musi. To jest makitka.
No się zapoli i się skończy.
Widzisz? Pięknie chodzi. No tutaj jest jak stosować, zawsze trzeba mieć kask, nauszniki, rękawiczki, wszystko co potrzeba.
Ta, pierdoły, pierdoły.
Tak. A odpalamy ją po prostu. No tutaj jest stop. Normalne odpalanie, a tutaj jest ssanie. No, a to. To jest model EA3500S i po jednym starcie powinna zapalić. Chyba że ją zalałem.
No.
Idzie. Dawaj. No. Chyba nam to wystarczy na kilka dni. Trochę jeszcze tam mamy w piwnicy. To no tyle, żeby nie zabrakło przez święta.
No, możesz iść po taczki, daj mi piłę, ja sobie zaniosę i możesz zwozić oczywiście.
Co ty
Bo i tobie tak się nudzi, więc możesz zwozić, możesz robić.
pierdzielisz? Co ty pierdzielisz?
Zamiast spać na łóżku, to przynajmniej coś pożytecznego zrobić.
Kurde, dzisiaj żem spał?
No właśnie, jesteś spał, a nie.
A co żeś zrobił? No tak to jest z moim bratem, jak widzicie. Nie chce mu się nic, ale to nic, to młodzieży się nic nie chce. No, ale co zrobić? No. No, akurat resztki metrów. Po świętach zetnę to wszystko, trzeba wrzucić do piwnicy. Bo chwilowo teraz jeszcze nie mam na to czasu, bo jeszcze mam inną pracę na głowie, ale zawsze trochę bratu tutaj utnę, bo oczywiście sam nie umie obsługiwać tej piły, jest jeszcze za mały, za młody, ale z wiekiem się nauczy, jak trzeba będzie dołożyć do pieca, a nie będzie, znaczy będzie co, ale nie będzie jak tego rozdrobnić, czyli weźmie i ten.
Proszę bardzo. Pokaż, jak ty robisz w tej gospodarce.
Nauczy się obsługiwać piłę.
Pokaż, jak ty robisz w tej gospodarce.
No jak robię.
Mimo swojego wieku muszę zapierdzielać, a młodzież się tylko przygląda. Ale tak to z nim jest. Cały mój brat. Myśli tylko o głupotach. No. Pieniędzy by chciał, a robić jak zwykle nie ma komu. Nie będę żył wiecznie, kurde. Naucz się czegoś.
No rób rzecz, no co ty tak czekasz, stoisz, nic nie robisz?
Ach.
Zacznij coś robić.
No, rypę ci toczki i pojedziesz z nimi.
Ech.
Co znowu?
No to Nasze kobi.
Co tak stękosz? Co? Się kurde co, nie wyspał czy...
No będziesz zwozić, zostań toczki, nie
A co tu mam zwiść toczkę?
Jak toczkę?
<laughs> Tamte...
Jeszcze jedna toczka będzie. Co? Chyba że tam to już weźmiesz w ręce. Na dół jeszcze jedna i weź tam te trzy w ręce. No nie, bo tam jeszcze jedno zostało, no.
No i tam...
Tak czy nie? Nie.
Porąbałbyś to dzisiaj.
No.
No i tamto, co jest w piwnicy, też byś porąbał.
Nie mam czasu na to dzisiaj.
Co ty byś robił?
Swoje rzeczy.
A to gdzie ty jedziesz?
Tam, gdzie trzeba, to jadę.
Tam gdzie mi co?
Gdzie dupa piecze, wiesz?
<laughs> Aleś ty jest, kurde, małpa wredna. No.
No tak, bo ten to jest taki, kurde. Dobre.
Ja? No stani, nie rzucaj tego, nie kipruj, zniszcz to normalnie.
No wiadomo, że nie będę taki próbował, tylko się zniesie całe toczki.
No. Oj, Makitce, nie wziąłeś, nie zasłoniłeś.
LMP.
Oczywiście mamy prowadnicę firmy Oregon, bo prowadnica firmy Makita się spipcyła po roku użytkowania.
Się skończyło.
No, jak widzicie, dzisiaj pogodę mamy piękną, typowe lato w tej wiosny. No. O, kogut pieje, będzie deszcz.
A, będzie wiosna.
<laughs> Kogut pieje na ziemi, to się zmieni.
Jak widzicie, już nam powoli przed domem zboża czernieją. Zresztą wy tego nie widzicie, my to widzimy.
My to widzimy.
Tak.
Tak jest. I oczekujemy szybko żniw, bo bratu się już poli.
Poli mi się, ale chyba kurde samochód.
No.
No.
<laughs> Tak jest. A poza tym, no jak widzicie, no mi się nic nie chce, jemu się nic nie chce. Poczęliśmy.
Ja nie mam siły na dzisiejsze nagrywanie, bo to gdzieś ja chcę dzisiaj odpocząć.
A co ty robiłeś wczoraj?
Nie to co ja wczoraj robiłem. Pracowałem. Nie to co ty.
To znaczy? Bo nie mogę sobie przypomnieć, co ty robiłeś właśnie wczoraj? Do południa.
No jak to co robiłem do południa? Obornik, siew kukurydzy. Co jeszcze robiłem?
No właśnie.
Kurde, co ja jeszcze robiłem? Zadawania.
I byliśmy w Krakowie.
No i byli w Krakowie. No to chyba coś i robiłem.
We dwóch. Mogliśmy nagrać z trasy do Krakowa jajca jakieś, wy się śmiali z jakichś młodych dziewczynek, co stały na przystankach.
A, tylko że później, kurde, jak się dojadą, to zobaczysz.
Te dziewczynki?
Nie dziewczynki, tylko ludzie.
Dlaczego?
To się z kogoś śmiejesz. Znajdzie się ojciec dziewczyny i przyjedzie, będzie wiedział gdzie.
<laughs> A mówiłem, Grzesiu, nie trąb na nie, bo tam z tyłu prokurator idzie, to nie, a co mi szkodzi, nie znają mnie.
No właśnie, jak mnie nie znają, to trąbić można.
No. No.
Nie?
Jak mnie nie znają, to szybko poznają.
O.
<laughs>
W końcu poznaję.
Tak jest. No kurde, nie da się nagrywać, kogut nam przeszkadza. Jak nie bydło, to kogut. No.
Zresztą nie ma co nagrywać.
Jak to nie ma co nagrywać? Będziemy nagrywać już niedługo po świętach. Kolejne vlogaski.
No, tylko trzeba coś robić, a nie stać nad toczkami i się modlić. Świnka.
No myślałem, że to będzie znosił.
No, kurwa, głupi jest.
No.
Ile to jest wziąć całe toczki, znieść, a nie znosić po jednym klocku czy po dwóch?
<laughs> Chyba jesteś głupi.
No.
Chyba cię popieprzyło. Nie, naprawdę, naprawdę nie, jesteś chory. Ostatnio to już widzę, że ci coś się dzieje z głową.
Ach, już to zrobię, bo widzę, że...
A co ty chcesz robić? No znoś po patyczku. Widzowie chcą to widzieć. No. O. Trzeba sobie brata wychować czasem.
Se dziecko lepiej wychować, a nie brata.
No, żeby był posłuszny, bo ja się starzeję, a on jeszcze młody. Ruszaj, ruszaj się, ruszaj się, żeby wszyscy widzieli.
A później głupoty pierdoli.
Że?
Nie mają co robić na tych YouTubach.
<laughs> Ja pierdzielę.
Mi się już w dupach poprzewracało, kurde, ostatnio.
No nie godej, że.
Ludziom dobrej woli.
Co możemy powiedzieć? Makitę polecamy, mamy ją już kilka lat.
Na każdym vlogu tak mówisz.
Tak jest. Nie dostałem za to pieniędzy, Grzesiu.
A bym się kłócił.
<laughs> O kurde.
Jaja, no po prostu, kurde.
A ty jesteś śmieszny.
<laughs> Ty też.
Ja pierdzielę. Nie no, zaraz wyłączam kamerę, pożegnam się z widzami i cię nauczę rozumu. Gdzie jest kij?
No. Tak. Lepiej byś...
Gdzie jest kurde kij?
Dlaczego żeś nie poszedł po to drzewo? Zostały ci dwa głupie klocki i nawet już się nie przyniósł.
Będę czekał na ciebie.
Głupiś jest.
Weź już przestań.
Wziąłbyś się do roboty.
Weź już przestań. Nie chce mi się dzisiaj.
Powiedziałbym na coś, to przestań, ale wolę się nie odzywać i głupich tekstów nie prawić.
A co to znaczy?
Bo by go zatkało i powiedział, jakby to powiedział, na ten temat się nic nie odezwę.
Ej, a co? Przestań.
No.
No <laughs> właśnie, weź się przestań.
Przestań, to by ktoś powiedział. No.
Ej, weź się przestań głupoty pierdzielić, bo się zrodzony temat. <laughs>
Spierdalaj, idź po te kurwa drzewo, a nie Naprawdę wiecznie robi.
Dobra.
Ja żył wiecznie nie będę i na ciebie nigdy nie będę.
Dobra. Dobra, kończymy tego vloga. Czy... A nie, on podniesie troszkę, to nie kończymy tego vloga jeszcze.
Nie wiem, po co to robię.
<laughs> Filip, wstawaj, Mendo. Filip pierdzieli to wszystko.
<laughs> Śmiałbym się, aby ta troszkę się jeszcze obaliły.
Tak, razem z tobą.
Filipku, o, nogę podnosi tyle i ma to gdzieś.
Chodź tu. Chodź, chodź, no chodzę, chodź. Chodź, no chodź, no chodzę.
A, chce mu się. Myśli, że mu się chce.
Nie, mu się nigdy nic nie chce.
No, nawet mu się szczekać nie chce. No, ja też leń. No, mówiłem, nie rób tego.
Ale nie miałem pełnych taczek.
Dobrze, że te schody jeszcze nie są wyremontowane.
I nigdy nie będą.
Kiedyś będą na pewno. Ale wszystko powoli. No.
Wszystko powoli, dopóki się nie rozpier...
No właśnie, no.
I przyjdzie pora, żeby to zrobić.
I przyjdzie pora, jak już się całkiem będą pierdzielić, to się to zrobi. Wyłoży się je płytkami. Przyjdzie na to czas i chwila. Po kilku harnasiach zawsze i EB.
To jest EB.
I harnasie.
To jest harnaś.
I harnaś, i harnaś.
I harnaś, harnaś i warka.
I warka stron. Najbardziej polecam EB. Z tych wszystkich.
Których nigdy nie wypiliśmy, tylko wyzbieraliśmy gdzieś na polach.
Z pola. Tak.
No.
To jest fakt. Bo wszyscy powiedzą, o, ale alkoholicy, kurde. A to przywożę, pryskałem, przywożę z jednego, przywożę z drugiego pola.
Tak.
Pozdrawiamy.
Alkoholików, którzy rzucają nam na pole.
Tak jest. Także
Także ja idę do rąbania drzewa, trzymajcie się.
trzymajcie się, cześć, do następnego.